Dzień dobry. Dziś przyjrzymy się bliżej kotłom elektrodowym. Brzmią może trochę kosmicznie, prawda? Ale czy na pewno są aż tak skomplikowane? Mamy tu instrukcję techniczną, jest też zapis wideo i wygląda na to, że cała tajemnica ich mocy tkwi, no, w dwóch całkiem fizycznych sprawach. Zobaczmy, jak to działa i czy da się tym jakoś sterować.
Tak, dokładnie o to chodzi. Chcemy pokazać, że zrozumienie zasady działania to w gruncie rzeczy opanowanie dwóch głównych, nazwijmy to, pokręteł. I to nie jest żadna, wiesz, zaawansowana elektronika, raczej y, podstawy fizyki i trochę chemii wody. Nasze materiały to dobrze ilustrują.
Okej, zacznijmy od podstaw. Co w nich jest takiego wyjątkowego? Jak one właściwie grzeją, skoro, no właśnie, nie mają tej typowej grzałki?
No właśnie, i to jest sedno sprawy. Energia elektryczna zamienia się w ciepło bezpośrednio w wodzie. Nie ma pośrednika. Prąd przemienny jak płynie między elektrodami, jedną jest ten specjalny prąd albo pręty w tych trójfazowych, a drugą, no powiedzmy metalowa obudowa kotła albo inne elektrody, to sama woda staje się opornikiem. Ona się po prostu nagrzewa pod wpływem tego prądu. To naprawdę proste i, co ważne, efektywne.
Mhm. Jednym z materiałów, y, chyba w tym wideo, była mowa o czterech czynnikach, które wpływają na moc. Ale skupmy się na tych, na które my mamy wpływ, tak? Bo napięcie w sieci czy odległość między elektrodami to są rzeczy ustalone fabrycznie, poza naszą kontrolą.
Zgadza się dokładnie. To są parametry stałe dla danej instalacji, danego urządzenia. Kluczowe są te dwa pozostałe. Pierwszy to jest, jak zresztą sugerują źródła i co może być trochę zaskakujące, fizyczna powierzchnia elektrody. Znaczy tej części elektrody, która ma kontakt z wodą.
Czyli czekaj, im większa część tej elektrody jest zanurzona i przewodzi prąd, tym kocioł ma większą moc. To aż tak bezpośrednie?
Hmm. Dokładnie tak. Większa powierzchnia styku to jakby mniejszy opór dla prądu, więc płynie go więcej i moc jest wyższa. Prosta zależność. Co więcej, jak widzieliśmy w tych materiałach, które mamy, chyba właśnie w tym filmiku wspominali, tę powierzchnię można aktywnie modyfikować. Na przykład, no wiesz, fizycznie skracając elektrodę albo nakładając na nią kawałek takiej izolującej rurki termokurczliwej.
Mhm.
I to daje bardzo stabilną, przewidywalną metodę, żeby dopasować moc kotła do tego, czego naprawdę potrzebujemy w budynku.
Ta modyfikacja elektrody brzmi trochę jak taka, no, ingerencja. Czy to jest bezpieczne? Czy to raczej coś dla, powiedzmy, bardziej zaawansowanych?
Wiesz co, to jest standardowa procedura. W instrukcjach niektórych producentów jest to opisane, właśnie po to, by precyzyjnie dopasować kocioł do instalacji.
Oczywiście trzeba to zrobić starannie, to nie jest tak, że robimy to na oko, ale to jest uznana metoda regulacji. Często nawet bardziej niezawodna niż, powiedzmy, zabawa ze składem wody.
Rozumiem.
A właśnie, przejdźmy do tego drugiego czynnika, również ważnego. Przewodność elektryczna. Chodzi o sam czynnik grzewczy, czyli najczęściej wodę.
Czyli to, jak dobrze ta woda przewodzi prąd. W obu źródłach, i w instrukcji, i w wideo to było mocno podkreślane.
Tak, to jest ten drugi fundamentalny element układanki. Im więcej w wodzie jest rozpuszczonych minerałów soli, w tym ona lepiej przewodzi prąd.
Mhm.
A co za tym idzie, przy tym samym napięciu i tej samej powierzchni elektrody popłynie większy prąd i kocioł będzie miał wyższą moc. Instrukcja nawet podaje konkretny, optymalny zakres, coś koło dwustu do trzystu mikrosiemensów na centymetr, przy dwudziestu stopniach Celsjusza dla zwykłej wody wodociągowej.
Okej. A co jeśli nasza woda ma inną przewodność? Co wtedy? Te materiały chyba podawały jakieś wskazówki.
Tak, podawały. Jeśli przewodność jest za niska, czyli kocioł ma za mało moc, można bardzo, bardzo ostrożnie dodać odrobinę soli kuchennej.
Zwykłej soli?
Tak, zwykłej soli, ale naprawdę mówimy tu o minimalnych ilościach, dosłownie szczypta. Trzeba to robić stopniowo i sprawdzać efekt. A jeśli jest odwrotnie, przewodność za wysoka i kocioł pobiera za dużo prądu, no to trzeba rozcieńczyć wodę w instalacji wodą destylowaną, też powoli, z kontrolą. I jest też ważna przestroga, zwłaszcza w instrukcji. Absolutnie unikać gotowych płynów niezamarzających, takich typowych ze sklepu.
Dlaczego?
Bo ich przewodność jest zazwyczaj wielokrotnie, czasem nawet dziesięć dwadzieścia razy za wysoka. To może prosto prowadzić do awarii kotła, przeciążenia.
Rozumiem. A jak w praktyce sprawdzić tą przewodność? Nie każdy ma w domu specjalistyczny miernik, prawda?
No tak, idealnie byłoby użyć konduktometru, ale źródła podają też metodę pośrednią. Można zmierzyć prąd pobierany przez kocioł. Najlepiej amperomierzem cęgowym, takim zakładanym na przewód, zwłaszcza przy pierwszym uruchomieniu i jak już kocioł osiągnie temperaturę roboczą.
Aha.
W instrukcjach często są tabele z orientacyjnymi wartościami prądu dla różnych modeli różnych temperatur. Warto na to zerknąć. No i trzeba pamiętać o tym, co też podkreślano w wideo, przewodność wody mocno zależy od temperatury. Gorąca woda przewodzi prąd znacznie lepiej niż zimna.
Okej. Czyli podsumowując, wygląda na to, że realna kontrola nad mocą kotła elektrodowego to jest zarządzanie tymi dwoma parametrami. Aktywną powierzchnią elektrody i przewodnością wody.
I zdaje się, że ta regulacja przez zmianę powierzchni elektrody daje chyba bardziej stabilne, przewidywalne efekty.
Można tak powiedzieć, tak. Oba parametry są kluczowe, ale modyfikacja elektrody jakby ustawia tę moc na stałym poziomie, przynajmniej bardziej stałym. Przewodność wody może się tam nieznacznie zmieniać w czasie eksploatacji. Ale rozumiejąc obie te zależności, można naprawdę precyzyjnie dostroić kocioł do naszych potrzeb.
Czyli wygląda na to, że całe to ujarzmienie mocy kotła elektrodowego to bardziej kwestia zrozumienia takiej no, podstawowej fizyki niż jakiejś super skomplikowanej technologii. Dwa proste suwaki. Ile metalu jest w wodzie i jaki jest skład tej wody.
Dokładnie tak. Właśnie o to chodzi. Proste zasady. I to prowadzi do takiego ciekawego pytania na koniec, do przemyślenia może. Czy takie świadome balansowanie właśnie tymi dwoma parametrami, fizyczną konfiguracją elektrody i chemią wody, czy to mogłoby pozwolić na stworzenie systemu grzewczego, który działa nie tylko efektywnie, ale wręcz, powiedzmy, optymalnie dla konkretnego budynku, dla konkretnego użytkownika? Może nawet lepiej niż takie standardowe algorytmy sterowania, które mamy w automatyce. To jest ciekawy temat do dalszych rozważań.